Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny filmik z Toki Boki. Wchodzimy. Już się załadowało, więc jak na starcie widzieliśmy, że mamy paczkę do odebrania. Więc wchodzimy i jesteśmy, więc może weźmy nasze koleżanki. Chodź, he, moż, moje, <coughs> moje dzie, dziewczyny, czekaj, gdzie tam? Chodźcie moje te autorki. I odeb, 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 odebraj, odbierzcie prezent. Tyk. O, dwa? Dwa. Ty, ale dwa. No, dwa. I chodźmy do domu, bo one się może teraz wprowadzą. No bo obiecywałam, że będzie ta historyjka, jak się wprowadzają i w następnym filmiku. No to teraz może nastąpi ta historyjka, gdzie one się wprowadzają z tymi prezentami. Yy, nie wiem, zrobicie to, pokażę wam. Dobra. Niech się wprowadzą już do tego domu, bo ten dom nie będzie już tak stał. Podpisały papiery na pierwszym filmie, to muszą iść w końcu się wprowadzić. Nieprawda? Prawda, prawda, bo yy, niedawno zaczęłam nagrywać filmy i niedawno zaczęłam nagrywać Tokę Bokę. To jest dopiero tylko trzeci filmik, więc one się wprowadzają i my już tworzymy historyjkę. Dobra. O, to ten nasz nowy dom. No, no, ładny. Ładny, ładny, góra piętrowa. Jej, hura, hura. Kurde, kurde, jaj. Fajne, fajne. No, do, dobrze, to jak fajne, to kto bierze, to otwórzcie prezenty. Tak, tak. Kto bierze złoty? Ja, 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 ja. Mm. No. A to dobra, to daj, daj mi niebieski. Proszę. Ja otwieram pierwsza, to otwieraj. Co tam masz? Nie wiem, potem się zobaczy. Potem zobaczymy, co jest w tym pudełku. Teraz ty otwieraj. Otworzyłam. O, mamy kwiatuszka! Jej! Dobra. Postawmy kwiatuszka tutaj. Albo nie, na parapecie. Tutaj. Tu jest ładnie. Ładnie wygląda. Powyciągajmy to. <gasps> Ale fajne. To może być taki...
Postawmy go tu. <coughs> No. I.
Miałam wizję. Widziałam Smerfika i światło.
I.
Klasnął i powiedział, chyba, chyba powiedział mi, że to on jest sensejem. Smerfik? Głosem mądrości? To niemożliwe. Rzeczywiście dziwne. Mistrzowie są zwykle starzy i bardzo mądrzy. Jest dokładnie jak w mojej wizji.
Mm. Dobra. E, no nie wiem, co możemy nagrać. Nie wiem, co mogę zrobić.
Mały sensei, co mamy zrobić, żeby przejść na wyższy poziom Smerfiku?
Dobra. Chodźcie. Tak, mamuś? Chodźcie. E, zobaczmy, czy jest coś w lodówce. Nie ma, kurde, musimy iść do sklepu.
Chyba aż taka.
Sobie chociaż wlejmy
Chodziło mu o to, że mamy walczyć z prawdziwym misiem.
wodę i zalejmy herbatę.
Dobrze powiedziałam, mały sensei?
Dobra.
Czy mamy ze sobą zabrać kółka do pływania? Mały sensei?
Komu herbaty? Mi, mi.
Słyszałem, że idziecie bić się z niedźwiedziem. Osiłku to część samodoskonalenia.
I mi.
Nie róbcie tego, to zbyt niebezpieczne. Możecie smerfić. Naprawdę?
I, i ja też. Kurde, nie mogę wziąć. No, ja też. To
Mały sensei, powiedz proszę, jakie jedzenie zabrać ze sobą na wyprawę naszego życia?
kopa, herbatka i herbatka. I herbatka. Proszę.
Chcę, żebyśmy wzięli cukierki.
Um, pić.
Co jeszcze, wielki mały sensei? Może zdrowe smerfojagody?
Dobra. Y, wypiłam.
Powiedział więcej słodyczy!
Wypiłam.
Nie wiedziałem, że mistrzowie tak bardzo lubią słodycze.
No i idziemy.
Ale papo Smerfie, według mistrza Smerfików wielkiego Lee, Smerfik to nasz głos mądrości.
I idziemy do sklepu. Idziemy do sklepu.
A co wasz mały sensei teraz powiedział, żeby mu zmienić pieluchę?
Dobra. Mm. Ale to już w następnym odcinku. Pa!